Witajcie moi kochani, zapraszam Was do następnej konsologii. Tak jest, dzisiaj zakończymy temat Atari Lynxa. Jest to konsola, o której, tak jak już mówiłem w poprzednich odcinkach, niedużo o niej wiemy niestety. Nie odniosła aż tak strasznie wielkiego sukcesu, że zresztą liczba sztuk konsol około 3 milionów i pierwszego i drugiego modelu, no to już pokazuje, jak cała sprawa ze sprzętem miała się na świecie. Ale zanim przejdziemy do zakończenia sobie serii z tej konsoli, bowiem powiem wam szczerze, że faktycznie naprawdę ta konsolka jest ciekawa. Jak już odpaliłem sobie ten emulator, sprawdzałem sobie te gry, które ponagrywałem dla was do poprzedniego odcinka, tam gdzie gry omawiałem. Powiem wam szczerze, że naprawdę, naprawdę te gry robiły naprawdę i robiły to naprawdę wtedy kiedyś, ale dzisiaj też robi to spore naprawdę wrażenie. Zwłaszcza, że Game Boy, no wiadomo, swoją prostą konstrukcją konsoli, co prawda, no mówię, nie odniósł za dużo, jeśli chodzi o technikalia, ale za to miał zajebiste gry. Ma zajebiste gry. Sega Game Gear też jest bardziej zaawansowany od Game Boya, może nie jest aż tak zaawansowany w stosunku do Lynxa, zresztą się niedługo dowiecie, ale też ma całkiem fajne gry, nie? Game Gear, jakby nie patrzeć. Tak, mam wąsy, niestety one idą dzisiaj do kasacji. Tak wiem, brzydko wyglądam z wąsami, tam już pewnie ktoś tam pisał, że brzydko wyglądam z wąsami i się z tym zgadzam. Zgadzam się z tym. Także spoko. Okej, będzie tu dosłownie kilka akcesoriów, przynajmniej te oficjalne. Tych nieoficjalnych akcesoriów pewnie wychodziło więcej do konsoli. No, jak wiadomo, tak, jeżeli dana konsola się pojawiła chociaż tam na świecie i zrobiła mały rozgłos, no to gdzieś tam jakieś dodatki się na pewno pojawiły na tą konsolkę. I nagrywam troszkę w innym miejscu, pewnie tak jak widzicie, dalej w moim domu, ale no po prostu tylko gdzie indziej, żeby ta sceneria była ładna. No i fajnie się w ten obraz komponowałem, więc w sumie dobrze wiedzieć, nie? Dobra, ciśniemy z tematem. Na Lynxa pojawił się do pierwszego i drugiego modelu taki ochraniacz przeciw promieniom słonecznym, jeżeli graliśmy w jakimś miejscu dosyć naświetlonym, gdzieś tam na plaży, nie wiem, gdzieś w lesie, gdzieś po prostu na zewnątrz, gdzie no wiadomo, w wakacje chcieliśmy się pochwalić mniej więcej sprzętem, co mamy. Ktoś tam miał Game Boya, a tam ktoś przychodzi i a tu mam Lynxa, patrz co to jest! Nie? I tak się później ludzie chwalili, pokazywali się sprzętem wtedy w latach 90. i no to była taka nakładka, gdzie wtedy można było spokojnie znaczy z nią grać już sobie spokojnie w te gry ogólnie. Taka zasłonka, żeby nam się lepiej widziało to, co było na ekranie. Wszelakie zasilacze były do Lynxa, nie pamiętam do końca, ile tam było z napięciem, jeżeli chodziło o ten fakt, ponieważ generalnie jeżeli chodzi o te amerykańskie, europejskie zasilacze, przynajmniej w tym odpowiedniku amerykańskim, który tutaj mam na zdjęciu, tutaj jest, już wam powiem, 9 V, 1 amper. Nie? Więc tak mniej więcej się prezentuje. To było idealne rozwiązanie dla tych, którzy mieli już dosyć kupowania tych baterii. Tak, konsolka zżerała baterię jak cholerna. 6 baterii i dosłownie, nie wiem, na godzinę, dwie. Może czasami nawet krócej, zależy przy jakim trybie, jaka jasność ekranu, jaka głośność z głośników, głośniczków. Nie wyobrażam sobie grania w to bez zasilacza tak naprawdę. Więc zasilacz też jest bardzo potrzebny, jeżeli chcemy coś tam, wiadomo, planować na dłużej. Bo baterie, nawet ładowane, to nie ma sensu za bardzo garniać ich oczywiście. No i też do Lynxa pojawił się zestaw bateryjek specjalnych, takich akumulatorków. To były takie szerokie D, takie większe troszeczkę baterie. No i tam się wkładało. No i powiedzmy, że nam starczyło na te paręnaście godzin zabawy. No niby tutaj, że na 20, tak? I to 6 takich dużych baterii, 6D, nie taka pojedyncza, tylko 6. Prądożerna, najbardziej prądożerna konsola chyba. Game Gear nie jest taki zabójczy, chociaż też jest zabójczy. Też, dobra, już nieistotne. Kolejny bardzo przydatny gadżet, jeżeli już chcieliśmy wyjechać, na przykład z kimś na wakacje, czy tam pokazać innym, co mamy, no to też w trakcie drogi też pewnie ludzie byli znudzeni, no to też chcieli sobie to pewnie jakoś podłączyć w samochodzie, tak? Nic trudnego, Atari pomyślało o tym i stworzyło zapalniczkę samochodową do Lynxa. Podłączamy ją sobie do zapalniczki samochodowej i mamy gameplay w samochodzie. Tyle. Jeżeli Game Boy miał swojego Game Linka, a Game Gear też miał swój kabelek, dzięki któremu można było sobie grać więcej niż jeden gracz, albo na wymianę z konsolki, no to też można było tym kabelkiem podłączyć sobie do drugiej konsoli.
Fascynująca lekcja historii. Naprawdę nie wiedziałem, że tutaj w tym wypadku podłączając dwie konsole przez jacka. I normalnie był gameplay. Jakim cudem oni to zrobili? Czy może pokazali mi tu, nie wiem, przedłużacz do kabla audio? Nie wiem. Okej. Atari jest niemożliwe naprawdę. No i generalnie, jeżeli chcieliśmy ochronić konsolkę przed różnymi zniszczeniami, zabrudzeniami, otarciami, no to też była taka opcja do kupienia sobie takiej torby, takiej małej torby, o, taka mała torba, gdzie mogłeś tam wszystko sobie włożyć, i tą konsolę, i ten zasilacz, i może tą zapalniczkę samochodową, i ten Lynx kabel, on się tak tutaj nazywa. Comlinx. Communication Links. Coś takiego, nie? Więc też coś takiego miało miejsce. No i ostatnia rzecz, która będzie nas na pewno interesować, to też oczywiście jej taka saszetka na kilkanaście gier, tam tutaj jest chyba do 24. Chowamy tam gry po prostu. Takie bardzo fajne, zgrabne widać. Nawet widać, że z porządnego materiału takiego nawet sobie zobaczę sam. O, i fajne logo nawet jest, no więc nie ma tutaj żadnego problemu. Co prawda to są oficjalne chyba. To są chyba oficjalne akcesoria, jeżeli o to chodzi. Jakiś zestaw do czyszczenia też się pojawił. Tak, na jacku. Do 18 graczy nawet można było. Można było nawet pod peceta. Ale to już jakieś te nieoficjalne. Podłącz swojego Lynxa poprzez 9-pinowy serial port. Wykorzystuje parę gier. Można ściągać w ten sposób jakieś gry. No proszę. Jest pomysłowość, tak? Jest pomysłowość tutaj. No i były przeróżne. Czy to nawet inny producent sobie założył, że nie wiem, zrobi sobie taki pokrowiec na mniej gier, powiedzmy na 10, żeby tam no nie wiem, żeby się jakoś wyróżnić na rynku. No trochę tego jest, nie? Trochę tutaj przeglądam sobie mam i no mniej więcej to tak wygląda. Nie jest to jakiś materiał, mówię, skomplikowany, bo mówię, tych akcesoriów przynajmniej oficjalnych nie ma dużo od Atari, ale zawsze coś tam próbowali, wiecie, zrobić fajnego. Jeszcze jedna taka ciekawa rzecz, bowiem Mam gdzieś skany z Secret Service'a z roku 1996 chyba. I jeszcze tam pisali o Lynxie. Nie jestem pewny teraz, czy ja znajdę jakiś materiał na temat Lynxa. Oni pewnie wcześniej pisali o tym Lynxie. Już wtedy Lynx był na wymarciu, tak, kompletnym, bo już wtedy konsolka nie była produkowana, już były tylko jedynie kilka gier w roku robionych. Więc postaram się znaleźć skany z tych numerów, będę musiał po prostu poszukać je konkretnie. Jeżeli ja tego nie znajdę tutaj, to zrobię jeszcze mały oddzielny odcinek na temat Atari Lynxa w Polsce, bo miał gdzieś tam występowanie w kilku miejscach. On nie był jakiś tak rozprowadzany. Zresztą jak na świecie nie odniósł dużego sukcesu, no to w Polsce tym bardziej praktycznie on nie będzie w ogóle tutaj, wiecie, nie będzie w kręgu zainteresowań jakichś takich, wiadomo, tak, kulturowych tam przyzwyczajeń, ale warto to pokazać. Warto nadmienić, że tutaj w kraju miał ciekawie. I jeszcze o Mega Drive chciałbym zrobić, ponieważ dobrałem się do kilku nowych, że tak powiem, historii, których jeszcze nie opowiedziałem na temat właśnie sytuacji Mega Drive'a w Polsce. Niby się tam pojawił, tylko tak bardziej po cichu, tak w las, ale tak już odrobinę za późno. Gdyby wyprzedził chociaż o rok od Pegasusa, to dałby radę. To dałby radę, byłby na rynku dzisiaj w miarę popularny. Byłby taki prawie kultowy jak Pegasus. O, byłby prawie na tym samym poziomie rozpoznawalnym co Pegasus dzisiaj, nie? Więc no tutaj warto nadmienić tą sytuację i jeszcze opowiem historię Mega Drive'a na terenie Czech, na terenie Słowacji, na terenie byłej Jugosławii, no tych krajów już wiadomo, środkowo-południowych Europy, bo tam też się pojawił, co prawda, i też można już co prawda powiedzieć odrobinę, bo się informacji nazbierało. Wcześniej, kiedy robiłem materiał z Mega Drive'a, to tego nie było, więc jak najbardziej myślę, że to będzie bardzo ciekawe, a zwłaszcza, że w Polsce oficjalnie, tam mniej więcej oficjalnie się pojawił, aczkolwiek Sega nie miała nic przeciwko, żeby tutaj nasi coś tam zrobili na rynku, nie? Fajnie. Dobrze wiedzieć. No, w takim razie Atari Lynx, bardzo ciekawa konsolka, jeżeli chcecie ją sobie sprawdzić, polecam wam zobaczyć sobie emulator i ściągnąć sobie wszystkie romy, one nie ważą dużo przecież. Jakieś, nie wiem, 50 mega wam to wszystko zajmie, a tak to same gry są zajebiste. Naprawdę, większość gier są zajebistych na Lynxa. Tylko są cholernie drogie, jeżeli chcielibyście zbierać konkretnie od konsolki akcesoria i gry w pudełkach. Ja nawet nie wiem, w jakich one pudełkach wychodziły. Czy one wychodziły w kartonowych, czy w plastikowych. Chyba w kartonowych mi się wydaje. Przynajmniej ja mam takie wrażenie, nie wiem. No to powodzenia. To naprawdę dużo, dużo kasy wam wyjdzie, żeby wydać na to wszystko.
Ale konsolkę można gdzieś tam jeszcze dorwać, wiecie, trzeba bardzo dobrze szukać. Albo na internecie, albo gdzieś na targach, eventach, może się uda, nie wiem, może na eBayu ewentualnie na doczepkę, nie? Na eBayu chyba kosztuje tak 300, powyżej 300 zł. Więc jak chcecie, proszę bardzo, nie wiem, ja na razie nie myślę nad tym, ale jeżeli będzie kiedyś taka okazja, to sobie kupię i pokażę. Jak najbardziej. Czy model pierwszy, czy drugi, zobaczymy. Nie wiem, na razie się nad tym nie zastanawiałem, ale sądzę, że to będzie bardzo fajny pomysł. Myślę, kiedyś tam, nie? Żeby tam uzupełnić swoją kolekcję. Fajne rzeczy. Okej, bardzo Wam dziękuję za uwagę. To były akcesoria od Atari Lynxa. Następny odcinek będzie z SEGA Game Gear. Bardzo fajna konsolka od Segi. Drugi rywal. Chyba raczej już ten najważniejszy rywal Game Boya praktycznie. No. Pokażę Wam historię, dane techniczne, przenośny Master System, można powiedzieć dosłownie w prawie każdym aspekcie. I gry ma całkiem ciekawe. Ja tam do tej pory nie znalazłem krapa. Nie znalazłem krapa. Nie znalazłem tak słabej gry, żeby ją, wiadomo, tak, nie wiem, jakoś źle ocenić. Ale no wiecie, no, na każdej konsoli chociaż jedna gra gówniana musi być. Zobaczymy, czy w tym wypadku będzie i tu. Zobaczymy. Miejmy nadzieję. Okej. To w takim razie ja Was pozdrawiam. Dziękuję za uwagę. Co sądzicie? I do zobaczenia.